Kim są Dayan, Gallu i Obambo w grze Phasmophobia? Jak czytamy z księgi, Dayan rodzi się z duszy osoby, która za życia doznała ogromnego okrucieństwa. Teraz po śmierci jest nadmiernie czujna wobec każdego, kto tańczy zbyt blisko. Tańczy mamy tu oczywiście na myśli porusza się, a jej strength jest to siła. Dayan zyskuje siłę, aby się chronić, jeśli ludzie tańczą zbyt blisko niej. Czyli znowu chodzimy, tak? Czyli w momencie, gdy jesteśmy blisko tego ducha i poruszamy się w jakimś tam obrębie, to prawdopodobnie ona staje się bardziej agresywna. Weakness, jako, jako słabość, Dayan traci siłę, jeśli osoby blisko niej stoją w miejscu. Czyli generalnie sprawa jest prosta. W momencie, gdy mamy podejrzenie tego ducha, to prawdopodobnie będziemy musieli stać w miejscu przez jak najdłuższy czas, aby ten duch się uspokoił i nie wiem, może będzie to uzależnione pod względem właśnie progu huntowania, że w momencie, gdy chodzimy, to duch może nas zaatakować od jakiegoś tam procent sanity, dajmy na to sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent, a gdy stoimy w miejscu, no to próg huntowania tego ducha spada do jakichś może czterdziestu do trzydziestu procent. Nie wiem, zobaczymy w praktyce. Dowody na tego ducha to E M F pięć, widmowa kula i Spirit Box. Kolejny duch? Gallu. Gallu to kolejna forma demona, przypominająca, że śmierć czeka każdego. Korzystanie ze sprzętu ochronnego prowokuje ducha, aż sprzęt przestaje działać. Tutaj wydaje mi się, że to może ym, być związane z naszymi kadzidłami, bądź nawet i krucyfiksami, gdzie używanie ich po prostu może oddziaływać na tego ducha dużo, dużo mniej. Tak jak w przypadku kadzidła na demona, że gdy spalimy kadzidło, to nie mamy półtorej minuty timera, jak w przypadku zwykłych duchów, tylko właśnie mamy tą minutę czasu, a może nawet mniej w przypadku Gallu, tego jeszcze nie wiemy. A jeżeli chodzi o siłę, to mamy korzystanie ze sprzętu ochronnego rozwściecza ducha, osłabiając działanie sprzętu. No i tu właśnie jest motyw tego szybszego huntowania. Natomiast słabość, wściekłość wyczerpuje Gallu, dzięki czemu sprzęt ochronny działa skuteczniej. Wydaje mi się, że może być tutaj mm, ukryty dodatkowy mechanizm pod e, użyciem kadzidła, czyli możemy e, przy użyciu kadzidła jakby mieć tą minutę do pierwszego hunta, e, załóżmy, tak, na Gallu, jak w przypadku demona, e, ale w momencie, gdy mm, po pierwszym huncie odpala się kolejny timer, dajmy na to pięciu minut, tak zakładając, to w przeciągu tych pięciu minut, jeżeli ponownie użyjemy smudge'a, żeby odpędzić ducha od siebie, to ten drugi smudge, przez to, że Gallu już jest wyczerpany, może działać dużo, dużo mocniej. Może trzy minuty, tak jak w przypadku Spiryta, a może jakieś pięć minut?
Tego jeszcze nie wiemy. Jeżeli chodzi o dowody na Gallu, to jest to E M F pięć, Ultrafiolet i Spirit Box. I ostatni duszek Obambo. Obambo jest duchem osoby, która nigdy nie została należycie złożona w spoczynku. Zmienny i defensywny, przełącza się między stanami spokoju i agresji. Czyli wydaje mi się tutaj po samej tej e, kwestii, że duch będzie miał swojego pewnego rodzaju timer, jak w przypadku na przykład e, Mimika, który się po prostu zmienia i naśladuje inne duchy e, co jakiś tam czas, to tutaj będzie aktywny stan spokoju i agresji, co właśnie ten odłamek, ten, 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 ten fragment czasu, czyli będzie spokojny, a po dwóch minutach na przykład nagle agresywny i będzie się zmieniać jego pułap huntowania i prawdopodobnie też częstotliwość poruszania przedmiotami. Tak mi się przynajmniej wydaje. Siła. W stanie agresji Obambo szybciej rozpoczyna polowanie. I tu mamy potwierdzenie Early Hunta. Może to będzie Early Hunt coś w stylu demona, może Taye. Tego również jeszcze nie wiemy. Jeżeli chodzi o słabość, to w stanie spokoju Obambo wolniej rozpoczyna polowanie i jest łatwiejszy do namierzania. Oznacza to, e, przynajmniej w tej kwestii łatwiejszego do namierzania, że raczej w tym drugim timerze spokoju Obambo będzie takim bardziej aktywnym duchem, który będzie częściej coś robić, żeby dawać o sobie znać i dodatkowo prawdopodobnie będzie poruszać tymi, używać tych przedmiotów dowodowych, aby te dowody na siebie dać, czyli dotykać drzwi, używać książek i pojawiać się na dotsach, bo takie są na niego dowody. Wpisy ducha, ultrafiolet i dotsy. Dajcie znać, co sądzicie o tych trzech nowych duchach. Wiemy już coś więcej, ale jeszcze nie wszystko jest do końca powiedziane. Większość rzeczy jest tylko i wyłącznie domysłami, a co faktycznie? No to się oczywiście okaże. Sam jeszcze nie ogrywałem, to są tylko moje takie wewnętrzne spekulacje, więc też jestem ciekawy, co wy sądzicie w tym temacie. Więc dawajcie znać w komentarzu, jakie wasze były pierwsze przypuszczenia, co te duchy mogły robić, czy faktycznie po zagraniu, poznaniu tych duchów było to, co myśleliście, a czy może czegoś faktycznie brakuje? Dawajcie znać, sekcja komentarzy oczywiście jest wasza. To tyle na dziś, obserwujcie po więcej.